dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Zac- zaczynamy. Skupmy trochę drewna. Dobra, dobra, jedziemy. Jedziemy węgiel na samym początku. Mamy drugi level. Skupmy trochę drewna. Dobra, mam. Dobra, pierwsza minuta. Dobra. Stawię tutaj sadzonkę jedną. Idziemy dalej. Dobra, zostawcie mnie. Dobra, idę rozkować trochę drewna. Pierwsza noc się zbliża. A my chcemy to wygrać. A my chcemy to wygrać. Nie wiem, jak to zabrać. Już wiem, jak to zabrać. Trzeba tak to zrobić. Potem tak. Dobra, też tak jedno unieść. No dobra, to wrócimy po zaraz po to. Dobra, noc się zbliża. Dobra, mamy już osiemdziesiąt sześć procent, więc sobie zostawmy tutaj kolejną sadzoneczkę. Ładnie. O, o, o śrubka. Pierwsze śrubki. Zresztą to odpuściłem te rady.
Cześć, cześć jeleniu. I widzę, że nie ma zabandażowanych. Jest prawy niebieski. Widzę, że nie ma zabandażowanych nogi, a blejkę. Dobra, skupmy trochę drewna. Trzecia sadzoneczka. Pięknie. Myślę, że pora iść po te drewno, które skupiłem, bo nie miałem miejsca, bo chciałem to chyba włączyć na koniec mapy. Przydałoby się robić tutaj mapkę i postawię sobie ją oto w tym miejscu. Wow. To chyba te drewno było gdzieś na końcu mapy. Już dzień się skończył. Ja to znalazłem śrubkę. Dobra. Ile jedzenia. To jest, to jest jakiś nagram taki odcinek, że tutaj będę. Tutaj muszę przeżyć dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. O, wróżka. Nie przyda się na razie wróżka. Dobra, koń... Zaraz kończymy. O, o, jedno, o tu chyba te drewno, które upuściłem. Jeszcze drewno, które upuściłem. O, wilczek. Nie, nie, nie. Dobra. Nie, nie, nie. Pum. Dobra, sześćdziesiąt procent. Dobra. Dobra, powolutku kończymy.
Już szósta minutka. Przejdziemy trochę. Dobra. O, o jest domek, ale na razie się nam to nie przyda. Woreczek. Wszystkie niebieskie monety. Oj, króliku. Ciekawe, że tutaj... No, ej, dobrze, jest. No, zawsze tutaj tam był węgiel. Mówiłem, że tu jest węgiel. Zawsze tam był węgiel. Już powoli noc się zbliża. Węgiel. Blacha. O nie, jedzenie, jedzenie. Szybko. Że jeszcze mi się uda krócią łapkę. Chyba jeśli tak nie. Dobra, dwa mięsa. Kur... O nie, i tak mało życia mam. Bo tu jest wilk. Przepraszam, króliczku. Dobra, jedzonko jest spakowane. Usmażmy sobie na ognisku. To jest ostatnia noc, w której tutaj jestem. Dziecko chętnie bym chciał uratować, ale nie mam jeszcze ogniska wystarczająco. Jeszcze trochę drewna tu brakuje. O, wróżka tu jest. Dzień dobry, panie wróżko. O, tutaj jest trochę jedzenia. Ała, wilku. Widzę, że wilki tutaj umieją chodzić w ogóle. O, indyki. Ale to na serio żadną zrobić z tego coś, jakąś zupkę albo jakiś obiad. O, już noc się kończy, bo już zachodzi słońce powoli. Już zbliża się dzień, bo już widać.
I tak jeszcze parę sekund dnia. Tak trzydzieści dwadzieścia sekund. O, szopkę chyba tutaj nie otwarłem. O, nie otwarte. I blacha. Superancko. Tak. O, tutaj śrubka. Ała, wilku. Ciekawe, żeby... Nie, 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 nie. Już uciekam, już uciekam, już uciekam. O, dobra, nie ma tego. Gdzie tutaj? Ja mam taki atak tylko jedną. Tak. Tutaj. I pyk, mam, mam to. I uciekam. Dobra, wsadzamy to. Już, już nic tutaj nie ma. I chcia, już się i, i kończymy nasz filmik. Jak chcecie, żebym dalej nagrywał, to zostawcie łapki w górę i suby. I kolejne filmy mogą być już niedługo, ale ale to jeszcze o chwila, to papatki. To pa. Jeszcze pokażę wam, jakie mam rzeczy. To, to i to. I na razie pa. Kliknąłem. Wychodzę.